Siema, widzowie, ostatnio dawałem wam dużo postów na temat, jakiego skina kupić w Brawl Stars, a dzisiaj jestem skiną, ja już przypomnę. I użył mojego, uwaga, pytania na filmie, więc możecie go też subskrybować, to jest fajny youtuber. Ale oczywiście musicie mnie też. Co? Chłop aż tak wbił, ale to nie jest dzisiejszy temat tego odcinka, bo jestem mega dziwny chłop. No w ogóle jest w jakimś klubie. Okej, ale więc dzisiaj będziemy to robili. Ogólnie musimy sobie oczywiście przejść na konto I'm Legendary, bo ja je u siebie mam. No i teraz na tym koncie tam mamy chyba coś w sklepie do odebrania. Uwaga, tak, mamy jakąś ikonę penki, nie wiem, o co chodzi, ale fajna ikona, mogę ją użyć tą i ją też użyję tu i ją użyję. Albo nie będę tego zmieniał, wiecie. Ale mega ciekawa ikona. I ogólnie musimy, widzowie, teraz to sprawdzić, czyli kupić skina. Ja skasowałem jednego posta. Był taki post, w którym napisałem, czy Dynamike, czy El Primo. No a ten El Primo mi się tak nie podobał. Ja nie chciałem tracić naprawdę tych byskotek i wiecie, to miał być wasz wybór, ale no ja jednak bym wybrał tego Dynamike'a, więc dzisiaj sobie kupimy pikantnego Dynamike'a. Więc szukamy go, nie ma go w sklepie na żadnej promocji, szkoda. I on gdzieś, uwaga, tu będzie. Poszukamy sobie, widzowie, musimy. O, ten, on ma w sumie zestawik, więc spoczko, więc kupujemy sobie go za ten bling. On ma zestaw emotek, ikonek i mamy już zero blingu. Mamy zero blingu. Ale za to mamy tego pięknego skina do Dynamike'a. Nie no, to jest fajny skin. Nie powiecie mi, że nie jest, że jest niefajny, bo Dynamike ma te... Ten skin jest bardzo fajny i można nawet sobie ustawić tą papryczkę na główne to. A tu możemy sobie ustawić tą emotkę. Pogramy sobie nim jedną giereczkę.
Widzowie, też nie nagrałem dla was Garden of Banban 2, a miałem przygotowane Garden of Banban 2. Ogólnie to przyszedłem Garden of Banban 2. No, ale z końcówką jest problem, bo tam Banbaleena jest jakoś zbagowana, ale ja to zaliczyłem jako przejście, więc no. I nie gadaj, że ten chłop nas teraz zabije. Jak on nas teraz zabije, to ja nie wiem. No. On nas teraz zabije. Okej. Jakoś się jeszcze trzymamy. Próbuję tu rzucać coś, ale jest ciężko. Papryczkami chili, okej. Masz. A masz. Ciekawe, kiedy też będzie emotka do burgera Lu. Albo do jakichś innych nowych albo do innych skinów po prostu emotki by dodali. Dobra. Dobra. Mamy go, mamy go, mamy go. Wygrana gierka nowym skinem. Kończymy odcinek, bo coś się zepsuło. Może być jeszcze Garden of Banban 2 mogę nagrać niedługo, więc wiecie. Ale na razie papa i życzę nowego roku.